Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy z krzyżóweczką z numerem 8. Zobaczymy, czy będzie tutaj jakaś wygrana, czy nie, więc nie przedłużam. Zaczynamy drapać i będę po prostu przesuwać. Mamy pierwszą literkę R i w bonusie mamy dekarz i już tutaj zdrapujemy R i szukamy w niebieski. R, Hera, dworzec, Rafa. Trochę jest tego R, tutaj nie powiem. Teraz w różowej rdza. Pustakami świecą te zdrapki, które ostatnio kupuję. I koniec. No i teraz kolejne. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. I to by było na tyle. A nie, jeszcze tutaj welur też jest R. Dobrze. Zaczynam tak w ostatniej chwili, ale wiecie, pierwsza litera zawsze jest trudna. Literka O, bo jej tak najmniej widać. O, dno, ozon, noc, por. Ok. Teraz tutaj posag, Moskwa, udo, kos i dog. Ok. I pomarańczowym olej, nos, echo, skok. To by było na tyle. Dobra. Kolejne. O, jak będzie ta literka, to będę już szukać. Teraz literka H. H, H, H. Czy jest gdzieś H? No nie ma. Tutaj Hera jest. Ok. Teraz tu szukamy H. Ewentualnie V. Ale nie ma. Przepraszam, ale ziewam. Hala. No i więcej nie widzę. Dobrze. Kolejna literka. Jest to literka Z. Tutaj mamy dekarz. Ok. No i szukamy literkę Z. Dworzec. Powiem, że słabo. Tutaj mamy Z.
Tutaj mamy Z, kicz. Ok. I dalej. Ojejku, ziewam, bo spać mi się chce, przepraszam, żebym kogoś tam nie zaraziłam też ziewaniem. Ale powiem Wam, że chcę nagrać, żeby było, bo potem nie będę miała czasu. <laughs> Literka S. Tutaj mamy Rubens, posag, test. I to tyle. No i teraz tu apsyda, skok, nos, Beskidy. Koniec. Kolejna literka C. Noc, dworzec. Tutaj mamy koniec. Teraz tu C, kicz, uczelnia. To było na tyle. Przepraszam, bo mi ucieka. Echo, kalcyt i koniec. Dobrze. Literka A. No i w bonusie od razu sobie zrobimy. I tutaj szukamy. Może nie będę tam, bo może A tego jest dużo, chociaż Alpy, Gad. Tutaj mamy A i Hera. Teraz tu i tu. Dobrze. Chyba wszystkie. Teraz w różowym. O Jezu, jak to zanika. No ale niestety jakoś tak to się dzieje. Nie mam na to wpływu. Tutaj mamy A, A, A. Dobra. I w pomarańczowym Ada, Ewa. Tutaj mamy aż tu Hala, data, koala i tutaj dobrze. <clears throat> No. Kolejna literka jest to literka L. No i teraz szukamy tu Alpy, Linelium. Teraz tu, tutaj elf. No i więcej nie widzę. Olej, koala. Tutaj. Tutaj mamy L, tutaj mamy L. Ok, i tutaj mamy jeszcze. No dobrze. Kolejna literka jest to literka B. Mamy tutaj Rubens. Koniec.
Dubler. I teraz tutaj. I koniec. Literka W. Uwaga. Dworzec. Koniec. Grajewo. Okay. Tutaj Ewa. I to by było na tyle. Literka G. Gad. Uwaga. Gmach. No i to by było na tyle. Teraz tutaj posag. Dog. Koniec. I tutaj Iga. No i koniec. Dobrze. Zostało nam 6 literek. Nie mamy ani jednego słowa. Literka T. Taksi. Poczekajcie. No, nie będziemy w zębach. Jeszcze czekam. <laughs> Literka T. Test. Och. T. T. I T. Dobrze. I kolejna literka. Literka E. Gostynin. Alpy. Jerzy. To było na tyle. Dysk. Koniec. Kalcyt. Tutaj mamy E. I tutaj apsyda. Ok. Kolejna literka jest to literka M. Gmach. To będzie pierwsze słowo. Tutaj mamy M. Tutaj mamy M. I to by było na tyle. Dobrze, teraz tu M. I tutaj mamy M. Ok, teraz tu. I to by było na tyle. Trzy literki. Literka U. No to już wiadomo, że nie będzie bonusu. Uwaga. Będzie drugie słowo. Koniec. Teraz tutaj mamy Ursus. To będzie pierwsze słowo.
Więcej nie ma. No i teraz tu. I koniec. Dobrze. Dwie literki. Literka J. No, czy coś to nam da? Na razie nic. Koniec. No nie. Tak, to jest I. I tutaj J. Olej. Ale czy coś będzie, to nie wiadomo. No i co? Ostatnia literka. Jest to literka I. Ale I nam tutaj nic nie daje. Teraz tu. Kicz. I teraz tu. Iga, pierwsze słowo. I tu. Mogliśmy mnożyć razy 3. Mogła być wygrana 70. Ale niestety zdrapka jest przegrana. No szkoda. Sprawdzimy o te. Ale to nic. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam i szukamy dalej. Pa!